Moi kochani, my dzisiaj spotykamy się, żeby zrobić coś fajnego. Ja pokażę Wam, jak zrobić, jak Wam się będzie nudziło, jak zrobić, kochani, coś fajnego z tego, co mamy pod ręką. Prowadzę warsztaty, które są organizowane przez Krokowskie Centrum Kultury z serii Spotkajmy się po szkole. Mój cykl warsztatów, na którym ja prowadzę, to Zrób to sam. Warsztaty są finansowane przez PGE J1. Już po raz któryś współpracujemy z tą spółką. Organizuję bardzo, bardzo fajne warsztaty dla dzieci. Na moich warsztatach dzieci realizują swoją wyobraźnię twórczą, swoją ekspresję twórczą poprzez materiały, które są ogólnie dostępne w domu podczas dni pochmurnych, chwil, kiedy się nudzą. Chciałam dzieciom pokazać, że można zrobić coś z niczego. Że można z kartki papieru, z różnych elementów, które się ma w domu, wykonać bardzo fajną pracę artystyczną. Żeby dzieci jednak kładły nacisk na swoją wyobraźnię, żeby dzieci rozwijały swoją kreatywność twórczą. Mam nadzieję, że będzie to dla nich wspaniałe wspomnienie, miłe wspomnienie i przysporzy im miłych wrażeń i niezapomnianych.
A co z tą panią się dzieje? Ej!
Pożar lasu nieopodal miasta, wzywam wszystkie jednostki.
Pożar lasu?
Warsztaty Zrób to sam to nie jedyne, które odbywają się na terenie gminy Krokowa w ramach projektu Spotkajmy się po szkole. Oferta dla dzieciaków obejmuje też malowanie toreb, turnieje gier planszowych czy pokazy ratownictwa. Były też spektakle teatralne, a uczniowie ze Sławoszyna stworzyli pod okiem profesjonalistów swoją własną piosenkę hip-hopową i teledysk do niej.
Dobrym przekazem tworzymy dobry hip-hop razem. No to jedziemy. Raz, dwa i...
Witamy Was wszystkich na warsztatach hip-hopowych. Mamy bity i zajawkę na mikrofony. Moją pasją również jest granie na skrzypcach. W tym się spełniam i to mnie zachwyca.
Każdy z nas jest bardzo wyjątkowy. Wbijcie to sobie wszyscy do głowy. Mamy różne pasje i każdy z nas to powie.
Posłuchajcie nasze dzieło, panie, panowie!
Panie i panowie!